Jak u Pani przygotowania świąteczne?
Bardzo dobrze.
Że już pełną parą idą?
Tak, oczywiście.
W tym roku akurat wyjeżdżamy do siostry, więc u nas na spokojnie. <laughs> Nie ma porządków, nie ma przygotowań.
Zaczynam urlop i zaczynam przygotowania. Właśnie się rozpędzam.
Co Pani przygotowuje przed świętami?
Mazurki, placki, babki.
Dużo tego u Pani w domu?
No tak, bo rodzina jest duża, więc dużo.
Wracamy od lekarza, dopiero zaczniemy przygotowania. Także na razie się nie przygotowujemy. Na razie się trzeba skupić na wyzdrowieniu.
Co Pani lubi w święta?
Święta? Najbardziej rodzinną atmosferę, czas spędzony z rodziną.
<laughs> Odpoczywać.
To uroczyste śniadanie, uroczysty obiad, to, że jesteśmy razem, no to jest takie przyjemne.
Co Pani lubi w święta?
Spokój.
W święta chyba atmosferę najbardziej. Wiosenno-porządkowa, tak, dokładnie.
Śniadanie wielkanocne to jest najfajniejsze.
A jest coś, co denerwuje, czego Pani nie lubi w Wielkanocy?
Nie.
Jak pada deszcz.
<laughs> No i tłumy ludzi, nie ma gdzie zaparkować, także to jest najgorsze.
Jest czas na to, żeby sobie odpocząć? Te 2 dni świąteczne?
No ciężko, ciężko, ale to inny rodzaj pracy jest akurat w święta.
Można, można, chociaż to nie jest, to bardziej nie taki wypoczynek, ile spotkania właśnie, prawda, w gronie rodzinnym.
A co jest przyjemnego w świętach?
Co jest przyjemnego? No chyba ten wspólny czas.
Zające.
A ty co lubisz w święta?
To, że się dostaje prezenty, można się ze wszystkimi spotkać i bawić.
A oblewany poniedziałek?
Też lubię.